Dzisiejszym będziemy mieli okazję wysłuchać szeregu wystąpień znakomitych przedstawicieli różnych dyscyplin naukowych na temat niezwykle istotny, taki temat, którego wiele uczelni, czy na wielu uczelniach się nie podejmuje, mianowicie zjawisku eutanazji.
Każde życie kończy się śmiercią, ona musi nastąpić. I w momencie, kiedy jest rozpoczęty proces umierania, punktem wyjścia jest godność człowieka. Godność człowieka my rozumiemy jako przede wszystkim poczucie własnej wartości, szacunek do samego siebie, ale także oczekiwanie, żeby inne osoby wyrażały ten szacunek wobec nas, żeby rozpoznawały w nas tą godność.
Jakże można miłować człowieka, także samego siebie, zabijając go? Natomiast myślenie wypaczone nie widzi wewnętrznej sprzeczności w traktowaniu eutanazji, zadaniu sobie śmierci czy poproszeniu o tę śmierć, jako aktu miłowania samego siebie. Dlaczego? Ponieważ nie widzi siebie. Ktoś taki utracił kontakt z rzeczywistością. Ktoś taki nie rozumie, kim jest, jaka jest jego tożsamość, jaka jest jego natura.
Wśród obrońców życia powinno się roztropnie odwoływać do duszy jako do zasady życia.
U nas na studiach nie uczą filozofii, nie uczą nas etyki, nie uczą nas medycyny, nie uczą nas teologii, a dają nam czasami do ręki władzę rozstrzygania o tym, czy ktoś ma żyć, czy ma umrzeć, czy ktoś zasługuje na ochronę prawną, czy też nie.
Już w preambule Konstytucji znajdujemy jasne wskazówki, że mówiąc o człowieku, o osobie, nie będziemy tutaj mówili o indywidualizmie, o atomie oderwanym od wspólnoty, o woluntaryzmie jednostki, która ma sama w pełni kształtować swój byt, a reszta społeczeństwa, czy państwo raczej, miałoby za jedyne zadanie wypełnić treścią te życzenia. Widzimy przede wszystkim personalizm, a nie indywidualizm. Widzimy wreszcie, to o czym mówi pan profesor Dzierżanowski dzisiaj, wartość egzystencjalną, a nie utylitarną życia człowieka. Widzimy wreszcie bardzo konkretne kategorie, wprost wskazane w preambule Konstytucji, obiektywnego i poznawalnego dobra, A także dobra wspólnego, a nie woluntaryzmu jednostki oderwanej od społeczeństwa.
Tworząc ten slajd zauważyłam, że widzimy takie pewne skupiska eutanazji. Znaczy tam, gdzie ona jest oczywiście zalegalizowana i widzimy, że te kraje po prostu obok siebie występują, prawda? No Belgia, Holandia, oni wiodą prym, te kraje wiodą prym, wiadomo, w tych praktykach eutanazyjnych. Następnie Luksemburg, Portugalia, Hiszpania w stosunkowo niewielkim odstępie czasu. No tutaj Szwajcaria, Austria, już tutaj tej prawidłowości nie widzimy, natomiast no, tutaj jest wokół, niedaleko siebie występujące też te kraje. I ja też obserwując, czytając różne doniesienia medialne, chociażby na temat właśnie wprowadzania eutanazji w kolejnych krajach, natknęłam się w tych materiałach prasowych na takie pytania, na przykład w kontekście Hiszpanii i Portugalii. To kiedy Francja? I widzimy, to już też pozwala nam pokazać pewną strategię, w jaki sposób to prawo do eutanazji się rozprzestrzenia. To też jest po prostu próba bardzo mocnego wpływu na opinię publiczną i sugerowanie, że jeżeli sąsiedni kraj przyjął, zalegalizował, no to przecież my tuż obok nie jesteśmy tacy różni, równie dobrze mogliśmy, możemy i powinniśmy nawet to zrobić.
Trzecie wyzwanie to jest słownictwo. Słownictwo, podobnie jak w przypadku aborcji, zostało kompletnie zagospodarowane przez zwolenników legalizacji eutanazji.